Hej, ja jestem Julka i witam serdecznie wszystkich w moim pierwszym odcinku podcastu. Nie do końca jestem w stanie w to uwierzyć, ponieważ decyzja o podcaście zawadła nagle i bardzo spontanicznie. To był dosłownie impuls, który zdecydowałam się wykorzystać, zanim w mojej głowie pojawiły się myśli typu: mm, wiesz, to nie do końca dla ciebie, tutaj już nie ma miejsca, za dużo jest tych osób, no i najlepsze moje ulubione nie masz nic ciekawego do powiedzenia. Nie. Odzynałam te wszystkie negatywne myśli od siebie i jestem tutaj. Pierwszy odcinek podcastu będzie bardzo, bardzo organizacyjny i przepraszam z góry, jakbym jakoś dziwnie brzmiała albo było słychać, że się denerwuję. No tak też jest, totalnie. Nagrywanie tego podcastu jest dla mnie wyjściem z mojej strefy komfortu, a jak wszyscy wiemy, wychodzenie ze strefy komfortu łatwe nie jest. No nie oszukujmy się. Dla wszystkich, którzy mnie nie znają, na co dzień od prawie 10 lat mieszkam we Francji. Z tego też powodu nie zdziwcie się, jakby niektóre słowa były lekko przekręcone, albo sposzczone, walczę z tym, ale niestety cały czas to robię. I przyznam się, że na ten pierwszy odcinek posiadam twardy scenariusz, ponieważ inaczej myślę, że po dwóch minutach ze stresu zapomniałabym w ogóle, co ja tutaj robię. Jej, zapomnę najważniejsza rzecz, na jaką czekacie. No, o czym będzie ten podcast? Co ja mam tutaj wam do powiedzenia? A więc, no, będzie o wszystkim. Jezu, konkretnie Julka. Chciałabym, aby każdy z Was czuł się tutaj swobodnie, aby ten podcast był dla Was taką odskocznią od codziennego życia. Będziecie mogli sobie tutaj posłuchać o moich problemach, aby na chwilę zapomnieć o swoich. Kurwa, czy to nie brzmi idealnie? Będą odcinki o tym, jak żyje mi się we Francji, o tym, jak to możliwe, że 17-letnia zakochała się i wyprowadziła na drugi koniec Europy za starym dziadem. Wiem, że wszyscy na to czekacie. O posiadaniu dziecka w wieku 19 lat, zaufaniu po toksycznym dziadzie. Kurde, ja nie wiem, czy słowo dziad w ogóle się odmienia. Presji społeczeństwa, idealnych rodzicach i wiele, wiele innych przyziemnych i mniej przyziemnych spraw, ale wszystkiego Wam też zdradzać nie chcę. Zobaczymy, co pokaże nam czas. Ten podcast będzie dostępny jak na sam początek na Spotify, ale jeśli ktoś z Was woli obraz, który jakiś. Najpiękniejszy nie jest, to zapraszam Was serdecznie na kanał na YouTubie. Przed 30. Tam będziecie mogli sobie odsłuchać ten podcast na YouTubie, jeśli tak wolicie z obrazem, a tutaj oczywiście będzie pojawiał się zawsze na Spotify. Zachaczając trochę o techniczne sprawy, dajcie mi trochę czasu. Myślę, że z każdym podcastem dźwięk będzie coraz lepszy. Trzeba wiecie wyczuć, jak mi to będzie odpowiadało, będzie to naprawdę zależało od wielu aspektów. Jak na razie uczę się mikrofonu i muszę wam powiedzieć, że po milionach testów cały czas coś nie gra i stwierdziłam, że już dobra, odpuść sobie, nauczysz się z czasem. Tak naprawdę nie ma tak, że zaczynamy coś robić i od razu jesteśmy w tym mistrzem. Do tego, wiecie, potrzeba czasu, nauki, Potrzeba no, systematyczności w tym wszystkim, a więc jeśli Wam się spodoba podcast, jeśli mi się spodoba podcast, jeśli będę naprawdę podjarana i będę cały czas to robiła, jeśli wy będziecie słuchali tego podcastu, no to myślę, że po prostu właśnie z czasem nauczę się tych wszystkich technicznych spraw. Jak ktoś mnie zna, no to wie, że e, tworzę filmy na YouTube już od 7 lat, a więc no, montaż jest mi dobrze znany, ale ta cała głosowa audiosfera, muszę Wam powiedzieć, że bardzo mnie zaskoczyła, bo nie sądziłam, że to może być taki kompleks i że nagranie podcastu to nie po prostu siadasz i gadasz, tylko fajnie byłoby, jakby nie było echo, nie było tego, siam tego, no wiecie, o co chodzi. A więc dajcie mi czas, myślę, że jeszcze e, kilka, kilka odcinków i już będzie idealnie. No i co? Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Jak mówiłam, pierwszy taki szybki odcineczek, tylko organizacyjny, zaraz wlatuje od razu już taki pierwszy, w sumie drugi, no ale pierwszy oficjalny odcinek, gdzie opowiem Wam o 28 lekcjach, jakie życie dało mi przez 28 lat mojego życia. Miałam urodziny 29 grudnia i właśnie moim takim pierwszym zamysłem było, żeby ten podcast wyszedł 29 grudnia, no ale niestety obsuwa życiowa zdarza się najlepszym. Jestem tutaj teraz, mam nadzieję, że no aż takiej obsuwy nie było, tak? No i to tylko było w mojej głowie, ja tak chciałam zrobić, a że wyszło inaczej, to wyszło inaczej. A więc zapraszam Was serdecznie od razu do odsłuchania 28 lekcji, jakie życie dało mi przez 28 lat. I co? Widzimy się! Za chwileczkę. Pa!